Coś w Manchesterze City zaczęło się sypać i chyba powoli coraz głośniej można mówić o narastającym kryzysie. Obywatele przegrali aż 4 spotkania z rzędu, co jest najgorszym wynikiem w całej dotychczasowej karierze Pepa Guardioli i najgorszym wynikiem niebieskich od 18 lat. Atak bez Haalanda nie istnieje, a ofensywni zawodnicy zawodzą. Filar ich drużyny Rodri wyleciał do końca sezonu z gry i choć początkowo mogło się wydawać, że nie pociągnie to za sobą aż tak tragicznych skutków, to rzeczywistość okazała się być brutalna. Z Hiszpanem w składzie City zwyciężało w aż 74% spotkań. Przy jego braku statystyka ta spada już do zaledwie 59%. Obywatele zmagają się przede wszystkim z problemem kadrowym. Jak podkreślał sam Guardiola, w ostatnich meczach dysponował jedynie 13 piłkarzami. Do tej góry lodowej trzeba dodać, że w najbliższym czasie City czeka rewolucja, bo drużyna się starzeje, a aż 5 kluczowych zawodników jest już po 30. Nie wiadomo, czy jej przewodnikiem dalej będzie Guardiola, bo jego kontrakt się kończy, a zazwyczaj przedłużał go właśnie w listopadzie. Dyrektor sportowy, z którym Pep współpracował jeszcze w Barcelonie, ogłosił swoje odejście po 12 latach pracy na Etihad. Na samym końcu nie można zapomnieć o 115 zarzutach i rozprawie w sądzie, która może być bolesna w skutkach dla drużyny z niebieskiej części Manchesteru. Daleko mi do skazywania ich na porażkę, bo to wciąż jedynie 5 punktów straty w lidze. Jeżeli dobrze sięgniecie pamięcią, to Manchester Pepa w ostatnich latach notorycznie zaliczał spadek formy właśnie w tym okresie. Tym razem wszyscy jednak alarmują, że może być to poważniejsze. Poważne problemy City to tylko wydmuszka, czy faktycznie i kibice mają się czego obawiać? O tym i nie tylko w dzisiejszym materiale o City. Przed podobnym problemem już niebawem może stanąć nasza reprezentacja, bo zmierzymy się z Portugalią i Szkocją. Z okazji tychże właśnie spotkań wraz z STS przygotowaliśmy dla Was limitowaną akcję specjalną. Rejestrując się z linku w opisie lub wpisując podczas rejestracji kod Świat Futbolu STS możesz otrzymać aż 200 zł dodatkowego bonusu za wytypowanie, że Polska zdobędzie bramkę w meczu z Portugalią lub Szkocją. Aby odebrać bonus, wystarczy spełnić tylko kilka prostych warunków, w tym wpłacić minimum 50 zł i jeśli kupon wejdzie, możecie zgarnąć dodatkowe 200 zł oprócz wygranej z kuponu. Potrzebne linki i regulamin znajdziecie w opisie, a ja dodam jeszcze, że akcja łączy się z ofertą powitalną, gdzie do zgarnięcia jest gwarantowane 660 zł. Nie zapomnijcie o kodzie, oferta skierowana dla osób pełnoletnich. City ma bardzo duże problemy, by nawiązać do wcześniejszego opanowania, z którego słynęli. W dwóch poprzednich sensacyjnie przegranych spotkaniach jako pierwsi obejmowali prowadzenie i nie potrafili go utrzymać. W tych 10 spotkaniach stracili nawet więcej bramek od Czerwonych Diabłów, a to już całkiem sporo mówi o ich aktualnej pozycji. W ich grze nie trudno zauważyć naprawdę sporo chaosu, do którego drużyny Pepa po prostu nas nie przyzwyczaiły. Haaland jest jedynym ofensywnym piłkarzem City, który dochodzi do klarownych sytuacji i przede wszystkim je wykorzystuje. Na 22 bramki zdobyte przez City, aż 12 z nich należy do Norwega. I to nie tylko kwestia skuteczności, a po prostu dochodzenia do sytuacji. Zasypywanie was statystykami zakończę podaniem indywidualnego XG. Haaland ma aż 11,62, a drugi na tej liście Savinho ma jedyne 1,69. Najbardziej skuteczny piłkarz u obywateli po Erlingu ma jedyne 3 bramki. Mimo że City jest drugim najskuteczniejszym klubem po ciekawostka 10. Tottenhamie, to sam Pep zauważa ten wyraźny problem i ostatnio do niego się odniósł, mówiąc, że w każdym meczu muszą zrobić zbyt wiele, aby strzelić gola. Manchester średnio na bramkę strzela więcej niż sezon temu, ale ich skuteczność drastycznie spadła. Do siatki w lidze w tym sezonie ani razu nie trafił jeszcze Foden, Gündogan, Grealish czy Savinho. Przepaść to za mało powiedziane, drużynie po prostu brakuje równowagi. City uzależniło się od Haalanda i grę pod niego do tego stopnia, że jeśli on nie strzela, to ciężko w ogóle dojść im do sensownej sytuacji. Będąc jednak uczciwym, nie można powiedzieć, że jest to problem spowodowany tylko brakami taktycznymi. Szpital w Manchesterze pęka w szwach i sukcesywnie dołączają do niego kolejni piłkarze. W samym ataku kontuzjowany był bądź nadal jest tylko w ostatnim czasie Grealish, Doku czy De Bruyne. Nie można zapomnieć również o Rodrim, którego krytycy wybrania jego postaci przez France Football do zdobycia złotej piłki mają jak na dłoni pokazany jego wcześniejszy niedoceniany wkład. Bez Rodriego w środku drużyna nie może aż tak wychylać się do przodu, z kolei obrona nie ma pewnego gościa w środku pola, który byłby hamulcem wszelkich kontrataków i kolejnych akcji rywala. Był on prawdziwym sercem drużyny, jej mózgiem, najważniejszym trybikiem układanki, bez którego styl City nagle ma widoczne błędy, bo nikt nie potrafi wskoczyć w jego buty. W poprzednim sezonie rozegrał w ich koszulce aż 50 spotkań, a gdy zabrakło go w trzech ligowych spotkaniach City z powodu zawieszenia, to te trzy ligowe spotkania City dziwnym trafem przegrało. Nie zdziwię się, jeśli to decyzja Rodriego wpłynie na odejście bądź pozostanie Guardioli w drużynie. Coraz częściej mówi się o tym, że pomocnik defensywny będzie chciał posmakować czegoś nowego i sam w ostatnim wywiadzie powiedział, że w tym momencie nic nie wyklucza i nie zamyka żadnych drzwi. Wygląda to troszeczkę gra pod kontrakt, ale myślę, że zmiana klubu w najbliższej przyszłości jest jak najbardziej możliwa. Rodri ma 27 lat. Myślę, że chciałby napisać coś fajnego w innym klubie niż City. Zobaczymy, jak to się potoczy, ale widząc jego wpływ na drużynę aktualnie, śmiem twierdzić, że Man City w przypadku odejścia może czekać istna rewolucja. Guardiola powiedział, że Manchester City miało w pewnym momencie tylko 13 piłkarzy i ciężko z tym stwierdzeniem się nie zgodzić. Do wcześniej kontuzjowanych piłkarzy ofensywnych trzeba bowiem doliczyć czterech arcyważnych dla drużyny obrońców: Rubena Diasza, Ake, Stonesa i Akanjiego. Przecież to wygląda dramatycznie i trudno dziwić się, że tył wygląda jak wygląda. Mimo że za nami dopiero 11 kolejek, to City za jedyne 3 bramki zrówna się połową liczby straconych goli w całym poprzednim sezonie. Fatalna sytuacja kadrowa zmusiła Pepa nawet do tego, by skorzystać z zawodników z akademii, co często mu się w City nie zdarzało. Całościowy skład nie zaskakuje i wystawianie w nim poszczególnych piłkarzy to zwyczajnie ogromny jakościowy zjazd, a co dopiero gdy spojrzymy na ich ławkę rezerwowych. Ilość kontuzji moim zdaniem jest całkiem prosta do wytłumaczenia. Winowajcą kolejny raz jest przepełniony terminarz, który w drużynach pokroju City, gdzie każdy z zawodników jest również czołowym graczem swojej reprezentacji, odbija się najbardziej. Sam Rodri podczas ostatnich dwóch sezonów rozegrał ponad 100 spotkań.
Do tego trzeba pamiętać, że taktyka Guardioli potrafi być bardzo męcząca, szczególnie jeśli chodzi o sprinty, z których słynęli, czy przebiegnięte kilometry. Obywatele mogą szukać pozytywów w tym, że wydarzyło się to teraz, a nie w okolicach kwietnia, chociaż nie jest to powiedziane, że pech jeszcze nie wróci. Sytuacja City mimo wszystko wydaje mi się, że przez niektórych jest zbyt przerysowana. Man City w poprzednich 4 latach, kiedy zdobywali mistrzostwo, przynajmniej raz tracili 6 lub więcej punktów do lidera, a wszyscy wiemy, jak to wszystko się kończyło. Jeśli kontuzje będą się powtarzały, to obywatele faktycznie mają czego się obawiać, ale jeśli to tylko słabszy, niefortunny okres, to jestem przekonany, że znowu wrócą do walki o mistrzostwo i mogą być niepokonani. Oczywiście nikt nie mógł przewidzieć tak zmasowanych problemów, ale we znaki daje się nie najlepsze okienko transferowe w wykonaniu City. Po odejściu Juliana Alvareza i zasileniu kasy klubu o prawie 100 milionów euro, City nie wzmocniło ławki rezerwowych. Do klubu trafił Ilkay Gündogan oraz Savinho. Ten drugi, gdy jest zdrowy, to raczej gra w pierwszej jedenastce, a Gündogan odkąd się ograł, to opuścił tylko jedno spotkanie, ale pamiętajmy, że gdyby nie nieporadność szwagrów, to ten nigdy na Etihad by nie trafił. Guardiola jeszcze w lato deklarował, że w tym roku nie planuje wielu transferów, tylko ewentualnie max 2, by dodać świeżości w składzie. Jak zapowiedział, tak też zresztą się stało, ale dziś nie wiem, czy trochę tej decyzji już nie żałuje. Braki kadrowe widać gołym okiem i fani City muszą liczyć na wzmocnienia zimą bądź na więcej zdrowia swoich piłkarzy. Mówi się, że właśnie zimą na Etihad może trafić Zubimendi, który miałby być odpowiedzią na brak Rodriego. Hiszpan sam jest zwolennikiem sprowadzania swojego rodaka i nawet ma być postacią, która pomoże ten transfer sfinalizować. Zubimendi latem otarł się o Liverpool. Końcowo wybrał jednak pozostanie w Realu Sociedad. Wydaje się, że lepszej okazji do wypłynięcia na głębsze wody w tym momencie niż City to może już nie mieć. Zegar tyka, a kalendarz ściga coraz większą liczbę piłkarzy. W City już niebawem będzie musiało dojść do rewolucji, o czym zapewne doskonale zdaje sobie sprawę Pep Guardiola, dlatego też pod znakiem zapytania wciąż stoi jego przedłużenie kontraktu. Po 30 znajduje się już Walker, De Bruyne, Bernardo Silva, Kovacic czy Stones. No nie muszę chyba mówić, jak ważne są to postacie dla obywateli, wręcz powiedziałbym, że fundamentalne i znaleźć podobne twarze do ich będzie bardzo ciężko, o ile w ogóle będzie to możliwe. Pytanie, czy sam Pep ma siłę na to, by w tym bagienku dalej się taplać, a dość sporo sygnałów nakazuje myśleć, że z tym to może być różnie, bo w poprzednich latach, gdy kontrakt kończył mu się wraz z sezonem, to przedłużał go już w listopadzie. Pamiętajmy też, że 1 lipca stuknie mu aż 9 lat, a patrząc w przeszłość, nigdy nie prowadził jednej drużyny tak długo. Dodajmy do tego intensywność Premier League, presję na jego nazwisku i tak dalej, i tak dalej i być może okaże się, że Guardiola potrzebuje przerwy. Nie byłoby to dla mnie wielkim szokiem, szczególnie że z klubu ma odejść również dyrektor sportowy, który to wcześniej pracował z Guardiolą w Barcelonie, a w City pracował z nim od początku przygody Hiszpana. To on był wielkim zwolennikiem tego, by to właśnie Pep był twarzą projektu i co by nie mówić, ze swoim wyborem trafił. Na Etihad pracował od 2012 roku, więc między innymi to on jest jednym z najważniejszych ludzi odpowiedzialnych za ten projekt. Sam jestem ciekaw, jak poradzi sobie City w tej restrukturyzacji. Jego miejsce zastąpi Portugalczyk Hugo Viana, który od 2017 roku był dyrektorem Sportingu Lizbona. To między innymi on wyczaił Wiktora Gyökeresa, który dziś jest absolutnym fenomenem szwedzkiej piłki i w ostatniej kolejce Ligi Mistrzów strzelił hat-tricka właśnie obywatelom. Jeszcze do niedawna, gdy miał 24 lata, grał w drugiej lidze angielskiej.
Dziś jego wartość poszybowała do astronomicznych 70 milionów euro i wydaje się, że kwestią czasu jest sprowadzenie go do siebie przez jakiś duży klub. Nie jest tajemnicą, że City ma również całkiem poważną batalię prawną, która ma zakończyć się w przyszłym roku. 115 zarzutów nie tylko wpływa na aktualne decyzje kontraktowe poszczególnych piłkarzy czy trenera obywateli, ale i nowych potencjalnych zawodników. Nie zdziwię się, jak to właśnie to przesądzi o końcowej decyzji Pepa. Klubowi grozi nawet degradacja bądź duże kary punktowe. Niektórzy twierdzą, że te mizerne okno transferowe mogło być spowodowane strachem zawodników przed tym, co będzie, choć w mojej opinii raczej trwa to za długo, by coś mieli im udowodnić, no ale pożyjemy, to zobaczymy. Tak naprawdę do rozwiązania tej sytuacji władze Manchesteru nie będą miały najłatwiej w kwestii zarządzania klubem i mają lekko związane ręce. W tym przypadku czas działa tylko i wyłącznie na ich niekorzyść. Zobaczymy, w którym kierunku to wszystko będzie zmierzać. Niemniej całe City dziś ze spokojem, z którego słynęli, mają naprawdę niewiele wspólnego i wyglądają jak drużyna w kompletnym chaosie. Dzięki za oglądanie tego materiału do końca. Mówił do was Jerzyk, mówił do was Świat Futbolu. Jeżeli ten filmik wam się spodobał, to wiecie, co macie robić. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Dziękuję za to, że jesteście. Do następnego i siemano.